Firma P C B Service zajmuje się dostarczaniem rozwiązań do badań nieniszczących, jak również spektrometrów i laserów czyszczących. Dostarczamy rozwiązania do wszystkich branż, które zajmują się kontrolą jakości, do radiografii, do badań magnetyczno-proszkowych, do badań ultradźwiękowych, ale również do badań składu chemicznego, czyli spektrometrów, jak i laserów czyszczących do przygotowania powierzchni. Na stoisku możemy zaprezentować kabinę rentgenowską. Możemy wykonać tutaj na miejscu badania rentgenowskie. Badania rentgenowskie mają ogromną przewagę, ponieważ możemy zbadać obiekt w całej objętości, wady w całej objętości obiektu. I tu na stoisku możemy zobaczyć, że oprócz wykonania takich badań w dwa D, możemy również obraz złożyć w obraz tomograficzny obiektu. W kabinie możemy zbadać zarówno małe obiekty, czyli na przykład począwszy od takiej główki od szpilki, do obiektów wielkogabarytowych, choćby duży blok silnika. Możemy również zbadać wady rzędu mikronów, wszystko w zależności od lamp aparatu rentgenowskiego, która będzie w takiej kabinie. Dzięki tomografii rentgenowskiej uzyskany radiogram płaszczyzna dwa D, zdjęcia wykonane pod różnym kątem, można dosłownie zszyć w całość i dzięki temu możemy zobaczyć, jak wady są ulokowane w geometrii obiektu oraz wobec siebie. Oprócz systemu stacjonarnego, takiego jakim jest kabina, systemy przenośne, czyli detektor, źródło promieniowania rentgenowskiego, czyli aparat rentgenowski. Mamy również ławę magnetyczną proszkową. Jest to ława firmy C G M. Są to ławy tak szyte na miarę, żeby spełnić te najwyższe wymagania klientów. Mamy w ofercie szeroką gamę spektrometrów. Mamy spektrometry iskrowe i spektrometry rentgenowskie, które pozwalają w szybki i wiarygodny sposób zweryfikować skład chemiczny metali i sprawdzić, jaki jest na przykład gatunek stali. Kolejną pozycją e, wartą uwagi na naszym stoisku są lasery czyszczące. E, lasery czyszczące e, służą głównie do czyszczenia e, powierzchni, nie tylko metalowych, e, do usuwania rdzy, farby, e, K T L, e, jak również różnego rodzaju zabrudzeń. Służą również do czyszczenia e, form.
gdzie no, różnego typu środki adhezyjne muszą być usuwane. Jest to metoda proekologiczna, bardzo innowacyjna i obecnie wiele metod czyszczenia, przygotowania do procesu może zostać wyparte właśnie przez tą metodę czyszczenia laserowego. Nasza firma zajmuje się nie tylko sprzedażą urządzeń, ale również ich wzorcowaniem i serwisem. Ponieważ działamy na rynku badań niszczących od ponad dwudziestu pięciu lat, jesteśmy w stanie dostarczyć klientowi rozwiązanie stosowne do jego potrzeb.